Oh, Eliza, she moving on, she moving on.
Hej kochani, jedziemy dzisiaj na pilates, bo jesteśmy Pilates Queen Princess, e, Pink Pilates e, <laughs> Girlies. To jest outfit Tetianki.
Ja w tych spodniach śpię.
Ekstra.
Teraz jest mój outfit.
Op, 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 balerinka kapucinka. Jejku, jest tak pięknie, że wy nawet nie wiecie, po prostu tak, tak fajnie. I nawet nie chodzi o to, że jest ciepło, tylko po prostu czuć taki vibe jakby jesie...
Tak.
nie jesieni, yy, żadnej jesieni, wiosny.
Proszę, no, nawet pachnie.
Pachnie wiosną, tak. Jest takie słoneczko. Patrzcie.
Sto ne nerwoza. Sto nerwoza, pokaż. Pokaż to. To mi potrzebna taka koszulka. To nerwoza.
Sto nerwoza. Mocny przekaz. A, pięknie, pięknie, pięknie. O, Taylor Swift! Patrzcie! Na Eras Tour w secie Lover w niebieskim bodysuit. Ja jestem ciekawa tego pilatesu, bo ja nigdy nie byłam na takim pilatesie, na którym ktoś go prowadzi. Ja tylko kiedyś sama ćwiczyłam pilates, ale taki z YouTube'a jakby. Więc nie wiem, czego się spodziewać. Ale jestem naprawdę excited i mam nadzieję, że będzie fajnie. Plus będzie w to bardzo pięknym parku takim tutaj, Villa Borghese.
A ta dziewczyna ma nawet nie opisuje, <laughs> że to będzie mi.
Będzie musiał...
Zapomniałam Jokera.
Uuu.
Czuję się teraz naked. Dwa razy. Ej, opowiadam taką historię, że e, ja chcę coś mówić do, do vloga Elizy i zawsze <laughs> kiedy zaczynam gadać, czyli po prostu otwieram rota, ona wyłącza filmik.
Otwierasz rotę?
<laughs> Co ja mam?
Buzię! Otwieram rotę!
Rota. Jeszcze polska nie
To nie jest rota! A plan na dziś jeszcze oprócz pilatesu taki, że idziemy wieczorem jeszcze do jakiejś arkady... Arkady gier, tak to się nazywa?
Arkady Kapito.
Kapitol! Będziemy tam ze znajomymi i ma być fajnie. A wiesz w ogóle, że Kapitol, teatr Arkady Kapitol, yy, to jest bazowane na Igrzyskach Śmierci, tam jak Kapitol był ta stolica? Widziałaś ten napis Kapitol i to był tak samo napisane jak na tym teatrze?
Co ty gadasz?
Aha.
Co na...
Próbuję wkręcić Tatianę w Igrzyska Śmierci. W ogóle obejrzała już prawie całą pierwszą część.
U niej prawie wyszło.
Sea of Truth.
Co ona śpiewa?
Time before.
Okej, mogę wyłączyć już, czy coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Następne piosenki są płatne, więc karta będzie tam na dole.
Okej. Okej, można też na blika mi przesyłać.
Spoko, spoko. Ona jak raz, ona akurat chciała, chciała tutaj blikiem wszędzie korzystać. Spoko. Ja myślę, że jej to uda.
Pa! Piazza del Popolo! Tam jest bardzo dobry makaron.
Mega, mega dobra.
Pasta ciuta. Więc polecam wszystkim. Hej, allora, szukamy mojego. Jest! Jest! To nie jest mój ulubiony, mój ulubiony jest z Conada, ale jest. Pesca soczek. pięćdziesiąt pięć centów. Carrefour Express for the win. Zobaczcie, Roma Atak was dowiezie wszędzie, nawet do Waszyngtonu. Wszędzie komunikacją miejską.
A do Legnicy kiedy będzie?
Widzicie tą wodę? Czy to widzicie? Jesteśmy już spóźnione dwie minuty, nie możemy znaleźć miejsca, gdzie odbywa się pilates. Dziewczyna, która nas zaprosiła, nam nie odpisuje i nie wiemy, gdzie iść. A ten park jest strasznie, strasznie duży. Uwielbiam to miejsce. A. Znalazłyśmy przez przypadek ich. Patrzcie, jak to jest pięknie. Co to ma być? Nie to mam jakieś trudne rzeczy. Myślę, że to randomowo zaczęło. To było. Bolą mnie kolana, kochani. Ja to chyba nie mogę takich rzeczy. Nawet jak wiecie, jak mnie strasznie bolą kolana, jak ja to robię, więc to ma być to przegięcie pały po prostu. Nie bolą cię kolana, jak to robisz?
Chyba mi wypadło biodro. Chcę spać tutaj. Może potem jak druga. Patrzcie, jak magicznie. Wnioski są takie. Nie nadaje się do sportu. Mój cały ręcznik przesiąknął i jest mokry. Moje całe spodnie są mokre i wszystko. I musiałam zdjąć skarpety, bo są całe z błota. Poza tym ogólnie bardzo fajne miejsce i będziemy tutaj przychodzić, ale nie na pilates, tylko na pikniki i na odpoczywanie. Tak, ale ogólnie jest mega vibe. Oni coś tam robią, a ja teraz muszę leżeć. Makaron zdobyty. To jest nagroda po udanym treningu. I jedziemy do domu.
Kosmonaut odlatuje. Napiszcie w komentarzu, czy ja wyglądam jak kosmonaut teraz. Nie, teraz chyba nie już.
Teraz w ogóle nie.
No me funcionan las neuronas, porque pienso no, no puedo ver.
Powiedz, powiedz.
Czekamy na autobusik. Jestem cała Freedom. Mega przepyszny makaron u Elizy również.
Mhm. Pycha, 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 pycha.